Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek tu z tym typkiem. Tu, tu, pokaż, jeden, dwa, trzy, cztery. Nie wchodź mi w kamerę. Tu, pokaż.
Siema.
No, siema, siema mówi. Alien dwa pięć inaczej. Y, dawajcie komentarze, łapki w górę, piszcie swoje niki w komentarzach. Y, piszcie, co jadliście dzisiaj na śniadanie w komentarzach. Oczywiście przypnę ten serduszko. Yy, I co? I, i, i dawajcie subskrypcję na mnie. Alien dwa pięć, Garfildzikk. K, k, k. Dawaj.
Dobra, chodź.
Zaproś mnie najpierw, nie?
Jestem, jestem, chodź.
Co jest? Ja bym miał SpongeBoba, stary, i jakieś ten, jednostki. A ile ja mam kasy?
Ogólnie to ja tą grę,
A ja nie widzę, ile ja mam kasy. Tu, pięćset dwadzieścia, dobra.
ogólnie to ja tą grę znalazłem. Ja tą grę znalazłem.
I on chciał, nie ja.
Nie, może już ją grę. Ja chciałem w tą grę grać, więc jeśli coś będzie nie tak i wam się nie będzie podobać, wincie mnie.
No właśnie, to na niego, na niego zwalajcie.
Nie, bo Garfield gdzieś nie zrobił.
Tak.
Dobra.
<laughs> Nie no, żartuję.
Pa, patrz, pa, pa na to.
Coin sekret.
Pa. Pa na tego, pa, pa na tego.
Patrz na tego, stary.
Skąd go masz?
No widzisz, ze skrzynki, logiczne, nie?
Ale jest, jest pan, a ile pan kosztuje? A pana to, pana to, pana to.
SpongeBob sto pięćdziesiąt. Też patrz na to.
Pana to. Patrz na niego.
No stary, zająłeś mi miejsce, no. Co tam? Co mu? Mężczyzna. <laughs> Mężczyzna. Ej, on jest dobry.
Mężczyzna różdżka.
A ile on cię kosztował?
E, siedemset pięćdziesiąt. siedemset. siedemset, siedemset.
Pomiń falę.
A twój ile kosztuje? Twój ile kosztuje?
Mój y, kosztuje czterysta. A jest dobry.
A ja mam swojego na czwartym poziomie tego.
Skąd?
Ulepszyłem.
Teraz?
Nie, jak byliśmy.
No nie, ja też chcę jedzenie.
Co?
Ja też chcę jedzenie.
Masz. Jest w, jest w karnecie, w karnecie jest.
Aha. To ja też chcę sobie ulepszyć tego gnojka.
Ej, fajna ta gra, nie?
Git nawet, no. Nieźle. No, zostawiajcie komentarze, subskrypcje, łapki w górę.
Ej, przyspieszyły, patrz, przyspieszyły.
No widzę, widzę, bo są inne. Yy, I ten.
Robimy Q and A, zapraszam. Piszcie nam w komentarzach jakieś rzeczy. Wiecie jeszcze co? Wiecie jeszcze co? Nie, wy nie wiecie, nie? Wy nie wiecie. Yy, ten. Piszcie swoje niki, co jedliście na obiadek. Yy, o Jezu, na obiadek, no nie, wszystko jedno, na na śniadanie. Przytnę serduszko. I nie wiem, o, bąbelka zniszczona.
Ja mam na maksa, patrz, ja mam na maksa SpongeBoba.
Ja też. Ja mam ich we dwóch na maksa.
To jest mężczyzna różdżka. Mam na maksa e, men.
Jak masz po polsku? Jak masz po polsku, stary? Ja...
To jest, to jest men coś tam.
Ja... Jak, jak masz po polsku, to ja to się dziwisz, no. Ja teraz nie mam po polsku.
To mężczyzna różdżka.
Mm, powtam polski. Ej, a o co z tym chodzi? Co to jest?
O, skąd tu masz?
No nie wiem, też dropnąłem.
To daje kasę.
Serio?
To daje kasę.
Faktycznie. Nie, nie daję. O!
Okej, wygraliśmy, wygraliśmy. Jeszcze raz?
Return do lobby biorę, nie, return do lobby.
Dobra.
Bo ja potrzebuję jedzenia!
No to ja jeszcze, jeszcze raz zrobię.
Nie! Nie! Potrzebuję jedzenia, tak.
To ja wychodzę i jeszcze raz wejdę. I ta.
A gdzie tu jedzenie się bierze? O! Modli kombes. Dlaczego to? A gdzie ty masz tu karnet? Pas?
No pas, no pas, pas. Pas.
O siódmy level mam na nim. I idę teraz otworzyć te. Summon.
O, sto klej, mam sto klejnotów.
O, SpongeBob. Bob. Summon. Gramy.
No gramy, czekaj, czekaj, gramy. Czekaj, muszę coś zrobić.
Unic. Potem nagrałem Murder Mystery.
Mhm.
Ej. To jest Alan, to jest Alan.
Idę, ten, idę otworzyć ten, infować tu jednostki.
No chodź już, no.
O!
Tysiąc?
Genskaplo. O, mam tego, co ty masz. Mam tego, co ty masz. Tego dobrego.
Nice.
Jest fajny.
Co to za bobek? Crafting.
Tego to wywalam. Kobiera. Dobra, gdzie jesteś?
Tutaj. Trades.
Wysyłam ci zapro. Wysyłam ci zapro.
Czekaj chwilę, ja tu coś biorę.
Gdzie ty jesteś? Wysłałem. Będziemy mieli kolejny poziom.
Nie, nie. No, akceptuję cię, tak.
Masz.
Dawaj.
No, to ty mi wyślij. Ty mi wyślij.
A ja się nie znam. O kurde, ty ma, ty ma level jeden, dwa, pięć, pięć, siedem, cztery.
Dobra.
sto piętnaście, sto ileś tam tysięcy masz.
Nie mogę.
I co ja zrobić?
O patrz, jestem z tobą. Idziesz tu.
Gdzie? No.
No, wybierasz grę. Ja muszę cię dołączyć. O, brawo.
Ja nie wiem, co ja zrobiłem. Naj, najgorszy.
Wybrałeś grę.
Ale najgorszą mapę. Najcięższą.
To trudno, to damy radę, spokojnie.
Nie no, spokojnie. O kurde, to jest najcięższa, bo tysiąc pięćset coinów na, na początek, stary.
No, to jest ciężkie w takim razie.
Dobra, położyłem tu tego.
Się ładuje cały czas.
No jak chciała, no maniak. Ja położyłem tego i ulepszyłem mocno.
Pana to, pana to, pana to. Czekaj.
A masz laga, czy ja mam laga? A, dobra, ty masz laga. O kurde, ty ciężko jest.
Nie powiedziałbym. Okej.
No, zaraz, ty kurde, się zesrasz.
Fuck.
Skip fatę, yy, wale, fafę.
Ja mam support, ja mogę supportować.
Co znaczy support?
Moja, moje, moje, moja postać supportuje.
Czy free, slash, bus. Tak?
I dają sobie radę.
No. Bo dopiero początek.
Weź, ej, weź, weź grę razy dwa, że szybciej będzie.
Co?
Weź tak, żeby było szybciej, czyli zamiast razy jeden, to razy dwa, żeby było.
W jakim sensie razy dwa? Ja chcę polski wezmę.
A na górze.
No gdzie jest ten polski, no? Ale ja to nie mam razy dwa. Nie mogę. Nie mogę.
Aha.
O kurde. Ciężko, ledwo. Pomiń. Pomiń. Kurde, weź, bo nie da rady, nie dajemy rady.
Balony. Idę, balony. Koledzy.
O kurde, dobra, G G. No nie. Weź to zrób, bo ja mam niski poziom ładowania. Zrobiłeś to? Dawaj SpongeBoba. Dawaj SpongeBob, wierzę w ciebie. To jest fala piąta, stary.
Nie mogę, mogę uderzyć. Idę coś usunąć. Idę, idę, idę. Pokonam go.
To jest fala piąta, przypominam.
Pędź, bo... Szybciej, debilu. Psrany. Technie.
Brawo.
Tak. Jezu.
O kurde, większa fala.
No. Auć. O nie, to są ci. Ci debile.
Flac biegnie, ty jakiś. O kurde.
Ernest.
Dobra, G G. Jakiś flac biegnie, ty. Pomiń falę, żeby kasa była.
Ogółem? G G. Ja nie mam kasy. Jezu, dobra, G G. Ewidentnie. Pokonasz tego.
Pokona, ale bardzo ciężko.
Bo jeszcze tu są, nie?
No to G G, hopie. Ale mogę spróbować, mogę spróbować tych chwili. Z H P mają, nie. G G.
Weź... Nie! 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 No weź coś postaw, Maniek. No weź, pozginiemy.
Dość tego. Idę. Tiry z D P C, sam je skopił w klej. Ziomek mówił, że jest M P C, a sam je skopił w klej.
No stary, weź, weź. Kolejna fala. A nie, nie kolejna fala. Nie usuwaj, nie usuwaj. Nie usuwaj. Bo tu biegną i dużo zadają, stary. To jest fala siódma dopiero, stary. Jesteś.
Jestem.
Dałem radę? Tak. Ej, bo tu my nic na początku nie mamy.
Wiem, bo ja sam tutaj deski usunąłem i dałem na sam koniec, żeby, żeby broniły.
O kurde, to my jesteśmy kukut. Nie można więcej umieścić SpongeBoba, jak ja nawet nie postawiłem SpongeBoba, ty. A. Idą, stary.
Healer?
Coś ty nie, nie poradzisz tym.
Healer.
piętnaście tysięcy. Dobra. Mało mają. Ale nie wiem, czy ich pokonamy, wiesz.
Spokojnie, miejmy taką nadzieję. Jak tak walnie w nich, no to G G.
Pomiń falę, stary, kasy, kasa, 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 pomiń falę.
Będzie ich więcej.
Nie obchodzi mnie to.
Pan, szczerze, SpongeBob jest useless. Słaby SpongeBob.
SpongeBob jest dobry.
Wiesz, ile zadaje mój SpongeBob?
Ile?
trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy.
Patrz! trzysta trzydzieści trzy?
No. trzy tysiące.
Mało. Aha.
trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy.
To dużo, to dużo. O kurde, dobra. Wiesz co ja chyba zrobię?
Spokojnie, nie dygaj.
Sprzedaję swoje rzeczy i też daję na, na koniec.
Dobrze robisz.
Liczmy na to. Ale nie mam kasy. O kurde. Johnny Lamanio.
Pomiń, pomiń falę, pomiń falę.
Tak, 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 pomiń falę. O kurde, dobra.
A tu... Mhm.
Biegnie do ciebie jakiś bambik.
Zdech. Aj, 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 aj. Zaczyna się robić problem.
No, mi to duży.
Ale ten atomowy e, potop jest jakiś mega wolny, nie wiem czemu. Tak, jest jakiś wolny. Slasy. Dobra, pana to. Armia walka.
O kurde. Mocno.
Walczyć teraz. Brawo. Armia Avenger Assemble.
Ten jest Max.
Tak. Avengers Assemble. Dobra, mam trzy tysiące kasy.
Pomiń falę, pomiń falę, pomiń falę. Bo kasy nie ma. O kurde!
Co jest?
Liczmy na przegraną.
Chyba ty do mnie, ty do mnie mówisz?
Tak.
Ja nigdy nie przegrywam.
Stary, tak dużo przetrwaliśmy, ale niestety już jest koniec chyba, wiesz?
Nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź.
No nie wychodzę, nie wychodzę, logiczne, że nie. Ale no <laughs> jakby... Zobacz, zobacz skąd idą. Ile ich tam idzie?
O, boss idzie. Ma trzydzieści chyba jeden koła. Aha. O, chłopie. Widzowie! Jak my to wygramy, to ja się zesram, nie? Ej, dobra. Dużo zadali moi.
Tak.
Pomiń falę. Ten jest max.
Damy radę i damy radę.
Dam radę?
Tak, bo przecież ten, e, ten...
<gasps> osiem tysięcy tylko ma! No i git. A more czeka już nas Majorka. Ty, ty.
Wygraliśmy.
Nie wygraliśmy jeszcze.
No i
O kurde, nie wygraliśmy! Zobacz tu. To był chyba ten początkowy boss chyba, wiesz?
damy radę, chłopie. Nie takie rzeczy robiliśmy. Dwa koleżanki. Dobra.
Ulepszyłeś ich wszystkich na maksa?
On będzie supportował. To on jakby, on supportuje on ogólnie.
Stój, stój, stój. Chodź tu, chodź tu, bo ja chcę ci dać kasę. Nie wiem, czy mogę, ale chcę ci dać kasę. Nie mogę.
To jest szczerze?
No.
Ejka. Esunia, szczerze, naprawdę.
Jak ty pewnie już stary strasz bogacia.
Mhm, chyba ty, chłopie.
<gasps> Bo ja jeszcze zostawiłem tu ich na początku. Tych, tych.
A te SpongeBoby?
Czekaj! Jeszcze SpongeBoby tu idą. Jeszcze armia SpongeBobów, stary, tu. Tu jeszcze jeden.
Zdychajcie, śmieci obsrani.
Jeszcze tu jeden, o.
Płaskobrud.
Porównaj z tego SpongeBoba do tego SpongeBoba, do mojego SpongeBoba. Mój jest naj, najsłabszy. Johnny Lamanio.
Nie!
O kurde. Mówię, że taki luz. A i tak to wygramy. Stary, co tu się dzieje? Jakiś Power Rangers Express.
Do... Wszyscy Power Rangersi się zjedno, zjednoczą i walczą o naszą ojczyznę.
Stary, wiesz na co ja patrzę? Wiesz na co ja patrzę?
Na co?
Na ile osób? Ile osób może... Jak się nazywa? Ile osób może... Mo- można postawić, o!
Ha.
To jest ważne.
Czyli ten, e, ten jakby podobny do Skalmara, tylko że brzydszy, czyli on zadaje tak, to tak. Okej, to tu by się przydał bardzo. I tak to podobnie.
Ej, jeden nam wszedł. Stary, jeden nam wszedł, mamy osiemdziesiąt na sto H P. Ej, wygrywamy to, bo już nie ma.
Wiem.
Wygrywamy to, bo już nikogo nie ma. A nie, dobra, idą teraz. Idą teraz dwa tysiące H P szybcy. jeden trzydzieści dwa koła. Drugi tam cztery koła, trzy, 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 trzydzieści koła, dwa koła, dwa koła, cztery koła. I siedemdziesiąt pięć koła. siedemdziesiąt pięć koła, stary, idzie na nas. Jak się z tym czujesz?
Dobrze.
I pięćdziesiąt jellyfishów. I kurde, ko-, i kolejne trzydzieści ty-, ten, tysięcy i kolejne czter-, trzydzieści cztery tysiące, kolejne siedemdziesiąt pięć tysięcy. Jesteśmy w dupie. I kolejne dwadzieścia jeden tysięcy. No nie no, G G.
Stary, nie poddawaj się.
Pełni falę, żeby było szybciej. Ja mam ci tą kasę. Ej, fajna taka miałeś kasę. Patrz, stary, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ty masz wszystkie postaci ulepszone?
Gdzie, gdzie, gdzie?
Masz wszystkie postacie ulepszone, czy nie?
Nie, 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 ale jeszcze
To, to ulepszaj, to ulepszaj.
ale nie mam kasy.
No, szkoda, że ja ci nie mogę dać tej kasy.
Ja bym ulepszę na maksa wszystkie. Ulepszę samego upa.
A może da się?
Nie wiem.
Ten jest na pewno słaby.
Po infale, po infale, po infale, po infale.
Dobra.
Morski niedźwiedź. Pięć tylko, pięć razy życia tylko. No to mało.
Faktycznie. E, zaraz, kurde, no właśnie, zaraz będą wysyłali za-, zamiast trzydzieści cztery tysiące życia, no.
Pięć razy życia.
Czte-, trzydzieści cztery tysiące życia, siedemdziesiąt pięć tysięcy życia, oczywiście.
No, zaraz będzie
Jeszcze tutaj pi-, pięćset tysięcy życia.
latająca holendra.
Oj, dobra, idzie ta fala. Jony na mano. Pisana prabada. pięćdziesiąt jellyfishów, dobra.
Zaraz jakiś wielki ten kurna yy, falc.
Właśnie widzę. Stary, zobacz na tego, ten. Ber, widzisz?
Der?
No, niedźwiedź.
Ber, ale to on ma tylko pićka.
No ale zobacz, jaki wielki jest.
Iskra!
I widzowie, zostawiajcie łapki w górę. Po więcej takich bangerów. Ej, bo przegramy. Nie, dobra.
My przegramy.
Mi zbijają, stary, mi zbi-, mo, moi zbijają, a twoi to kończają.
No, tak może być.
Ej, git, fajna gra. Gram później jeszcze w nią?
No.
Bez odcinka, bo już trwa dwadzieścia pięć minut. Ja myślałem, ja myślałam, że ten miś idzie. On tak daleko jest, on taki wolny jest, no szybciej, no przyspiesz.
Nie, weź sobie, jak masz falę piętnastą obok, tutaj jest razy je, jest jeden raz, jest jeden iks i dwa iks i przełóż na dwa iks.
Nie mogę, stary, bo odcinek.
No, ale w grze.
No mówię, odcinek! Mi się...
Ha. Okej.
Bo jak ja nagrywam, to jest takie coś, takie... Że nie mogę normalnie, mam trzydzieści tysięcy ten, pieniędzy. Co na to? Nie. No i git.
Dobra, dobra.
Cicho, Natan. Wkurzasz mnie. Ej, dobra, deda. Zginął. Ej, taka kolejna fala. No i G, G, nie no, jeszcze jeden taki. Co Natan? Cicho. Stary. I widzowie, jutro nagramy z dwa odcinki i tyle. Albo może trzy, albo może cztery. No. A mnie na tym wkurza, nie?
Jesteś. Bogacz.
Jestem, jestem, jestem.
Mhm.
Baba.
No i G G!
Oto.
O chłopie, jak oni dostają expa.
Oto. Oto. Oto.
Jeszcze raz?
Jak oni dostali expa, stary.
Oto.
Czekaj, wróć na chwilę do lobby.
Jeszcze raz?
Wróć na chwilę do lobby. Widzowie, tym akcentem kończymy filmik, bo no. No bo tak. Elo. No, jeszcze to. No, pa.